I długi sobie otwiera browar.
I na zdróweczko. <laughs>
I goldzik i chuj. Ale
Długi w pracy byłeś?
byłem 5 godzin.
Byłem. 5 godzin. Hajs zarobiłem.
No i chuja z tego hajsu już mam, kurwa.
Obiadek był?
Był.
Był. Piwko jest, szlugi są.
Znaczy, no, obiadu, znaczy śniadanie obiadu, no kurwa.
Śniadanie, obiado.
No. Kolacji jeszcze nie, kurwa, nie spożyłem. Chociaż w sumie może to... O, a to jest mój podwieczór obiad.
Podwieczorek. Na kolację możemy gdzieś iść, długi, jak chcesz. <laughs>
Nie. Do Mariota, kurwa.
Do Mariota?
<laughs> No bo nie no. Gdzie ma Gesslerowa, kurwa, knajpę jakąś, kurwa, najbliżej?
W Katowicach wiem, że miała na Warszawskiej, ale nie wiem, czy jeszcze ma.
A to już jest up.
To była Kryształowa, ale nie wiem, czy jeszcze jest.
Kryształowa.
Do Gesslerowej ci się marzy, długi?
Nie, no co ty, tak, tylko pierdolę, kurwa.
A te, masz długi pozdrowienia od tej Maria Madrawska. To możesz też ją pozdrowić. Dużo, Maria Madrawska, dużo komentarzy pisze pod filmami.
Hello, pozdrowienia.
<laughs> Pozdrawiamy.
Z goldem w ręku.
Z goldem w ręku.
No ja. No i jeszcze trochę w kieszeni tam coś.
Coś tam sznupie. <laughs>
Nie, na razie już możesz.
Długi dzisiaj z humorem. <laughs>
No ja, no. Nie zawsze jest humor.
Zawsze jest humor. Musi być.
O, nie zawsze. Są tak jak baby mają, nie? Ciche dni.
Ciche dni baby mają.
<laughs>
<laughs>
No co?
Mają ciężkie dni.
Znaczy ciężkie, no.
Ciężkie dni.
I to mnie wkurwiało, zawsze mówię, że
Ciężkie dni.
no.
Były afery.
4 dni, kurwa, do dupy.
O. <laughs>
<laughs>
Raz w miesiącu się psuła, mówisz.
No, no.
<laughs> Na 4 dni, a?
Znaczy nie, no dwa takie, no, ale potem też 2 dni.
To co, mówisz, że tam do garażu znowu jakieś kurwa przychodzą?
A to ogarnę. No.
Tylko ich jest ciężko chycić, kurwa, wiesz co?
No, co oni w nocy przychodzą, czy
Nad ranem.
Nad ranem?
Znaczy rano dzisiaj.
Kurwa, przejebane, nie?
Bo ja wczoraj nie poszedłem. Jeszcze, kurwa, zajebałem to. Tam to. Kurwa, i już wjechali.
Wjechali i co, w pizdę?
No to trzech, znaczy no dwóch i jedna baba.
Baba też?
Będzie.
A to kurwa, ja pierdolę. Jakaś patola, kurwa, i to grubo.
Tak. Tak, jeden cięty już na nich.
Co?
Cięty jest na nich, jak tak i tak. Jeden. Dobra, kończymy.
Kończymy?
No.
Idziemy, kurwa.
To koniec.
To kończ. To nara. Powiedz nara, długi, do zobaczyska.
Na razie kończymy na dzisiaj. Do widzenia.